Witajcie ciekawscy! Czy ktoś z Was pamięta tego słodkiego dzieciaka? Angus T. Jones zyskał sympatię milionów widzów głównie dzięki roli Jake'a Harpera w hitowym sitcomie Dwóch i Pół. Wydawało się, że utalentowany chłopak ma przed sobą wielką przyszłość w Hollywood, szczególnie że został najlepiej opłacaną dziecięcą gwiazdą telewizji. On jednak zniknął, a dziś zdaniem wielu jest nie do poznania. Niedawno został przyłapany w Los Angeles, szedł boso, miał długą brodę, czapkę i okulary. Zdjęcia, które obiegły sieć, wywołały konsternację wśród fanów, którzy stwierdzili, że wygląda na zaniedbanego i zaczęli zastanawiać się, co dzieje się w jego życiu. Zatem co stało się ze złotym dzieckiem telewizji, Angusem T. Jonesem? Dlaczego przestał grać? Jakie kontrowersje towarzyszyły mu wraz z odejściem z Dwóch i Pół? Dlaczego nazwał produkcję brudną i nawoływał widzów, aby przestali ją oglądać? Zostańcie z nami do samego końca, ale wcześniej nie zapomnijcie o łapce w górę i subie naszego kanału, bo nowe filmy ze świata gwiazd publikujemy dla Was każdego dnia. Jeśli jest coś, na co zasługuje i za czym tęskni każda młoda gwiazda, będzie to niewątpliwie możliwość cieszenia się normalnym życiem i byciem po prostu dzieckiem, które nie jest na ciągłym świeczniku. Nikt z nas nie może cofnąć czasu, aby znów wrócić do dzieciństwa, jednak jest ktoś, kto postanowił odsunąć się w cień, zrezygnować z popularności i w dorosłości mieć zwyczajne życie. I jest to chyba coś, co postanowił zrobić Angus T. Jones, który od małego bardzo ciężko pracował, a zakończenie przygody z hitowym serialem kosztowało go kilka kontrowersji, przez które nawet określano go niewdzięcznym. To wszystko z powodu jego różnych skandalicznych oświadczeń w przeszłości dotyczących produkcji i jej treści. Aktor wprowadził wielkie zmiany w swoim życiu, gdy zaczął na nowo przeżywać swoją duchowość i religię. I jak jakiś czas temu oświadczył, dało mu to bardzo wiele, w tym szczególną bliskość do młodszego brata Otto. Jak powiedział, cytujemy, stanie się częścią jego życia jest jedną z moich ulubionych rzeczy. I chociaż Angus, który zniknął z ekranów, wiedzie raczej spokojne życie, wielu fanów serialu, w którym zdobył popularność, są w szoku i twierdzą, że wygląda bardzo niedbale. Wielu też zastanawia się, co działo się w jego życiu, gdy opuścił plan Dwóch i Pół. Cóż, ostatnie zdjęcia, z uwagi na fakt, że aktor w ostatnich latach widywany jest niezwykle rzadko, odbiły się w sieci szerokim echem. Dziecięcy gwiazdor jest już dwudziestosiedmioletnim mężczyzną, który od lat trzyma się z dala od medialnego świata. Cóż, majątek dwudziestu milionów dolarów, który zgromadził pracując od najmłodszych lat, na pewno gwarantuje mu wygodne życie. Niedługo minie sześć lat, odkąd fani mieli okazję widzieć Angusa w jakiejkolwiek produkcji, jak wielu twierdzi, dziś ciężko go rozpoznać. Jones zaczął występować przed kamerami już jako czteroletni chłopiec. Miał niespełna dziesięć lat, gdy dostał angaż w serialu Dwóch i Pół, gdzie wcielał się w jednego z kluczowych bohaterów. Utalentowany i wygadany na ekranie chłopak jako najmłodszy z obsady zyskał ogromne grono sympatyków. W dwa tysiące dziesiątym roku w wieku siedemnastu lat Jones stał się najlepiej opłacaną gwiazdą dziecięcą w telewizji, gdy nowy kontrakt z sitcomu gwarantował mu niemal osiem milionów dolarów w ciągu następnych dwóch sezonów. Chłopak dorastał na oczach milionów widzów na całym świecie. Opuścił serial po dziesięciu latach w wieku około dwudziestu lat. Wraz z aktorem dorastał również jego fikcyjny bohater, którego twórcy w ostatnich sezonach zaczęli przedstawiać jako uzależnionego od palenia zielonej rośliny młodzieńca z aktywnym życiem intymnym, gdzie w grę wchodziły zarówno rówieśniczki, jak i starsze kobiety.
T. Jones, podejmując decyzję o rezygnacji ze swojej roli, ostro krytykował produkcję, nazywając ją brudną i sprzeczną z jego poglądami religijnymi. Jak wtedy powiedział, nie chciał brać dłużej udziału w planie szatana i występować w takiej telewizji. Wyznał, że wraz z kolejnymi sezonami czuł się niekomfortowo, ponieważ bardzo niezręcznie było robić rzeczy dla dorosłych, podczas gdy on sam nie był jeszcze dorosły. Dodał również, że obecność w serialu była nie do pogodzenia z byciem prawdziwie bogobojną osobą. Co więcej, w tamtych czasach zachęcał nawet ludzi do tego, by przestali oglądać zdemoralizowaną produkcję. Później jednak przeprosił za to twórców i swoich kolegów. Młody aktor po rezygnacji z roli zniknął z ekranów. Pojawił się później tylko w jednym odcinku miniserialu Horace and Pete w dwa tysiące szesnastym roku. I to w zasadzie byłoby na tyle. Od tego czasu do jego nazwiska nie został dopisany żaden nowy tytuł. Opuścił dwóch i pół z powodu swoich przekonań religijnych po tym, jak na nowo odkrył swoją wiarę i choć wtedy wydawało się, że miał problem tylko z tą produkcją, czas pokazał, że Angus T. Jones nie chciał dłużej pracować jako aktor. Młody mężczyzna od lat trzyma swoje życie prywatne w tajemnicy. Niektóre publikacje zwracają uwagę, że na jego palcu była widoczna biżuteria na wzór obrączki, jednak w tej kwestii można tylko zgadywać, czy dwudziestosiedmiolatek nadal jest kawalerem, czy jest już żonaty. Wiadomo, że po odejściu z serialu studiował na Uniwersytecie Colorado w Boulder. Udzielał się charytatywnie i w ostatnich latach był zaangażowany w różne organizacje o charakterze religijnym. Nie zauważyliśmy, aby do mediów przedostały się informacje o jego oficjalnym zakończeniu kariery, ona po prostu tkwi w zawieszeniu. Oprócz tego mówi się, że porzucił studia, aby realizować swoją firmę eventową z kolegą Justinem Dior Combsem, synem amerykańskiego producenta muzycznego i rapera Seana Combsa. Warto dodać, że aktor przy ostatniej okazji przyznał, że nadal lubi aktorstwo i że byłby nawet skłonny ponownie pracować w Hollywood, ale tylko na własnych warunkach. Zatem powiedzcie ciekawscy, wiedzieliście, że Angus T. Jones, ten lubiany i rozchwytywany młodzieniec z dwóch i pół, w ostatnich latach zupełnie zniknął ze świata telewizji? Chcielibyście zobaczyć go ponownie w jakiejś nowej roli? Piszcie w komentarzach i nie zapomnijcie o subie naszego kanału, a jeśli odcinek był dla Was interesujący, będzie nam miło, gdy udostępnicie go znajomym. Do usłyszenia wkrótce, cześć!